Cześć kochani, z tej strony Marta Lange. Kolejny wykład z cyklu Flow Summit dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który dla Was podsumowałam, należy do Bahar Yilmaz. Jest to Turczynka, która mieszkała w Niemczech. Mieszka. Przepiękna młoda kobieta, ma trzydzieści trzy lata i robi dużo ciekawych rzeczy. Jest w ogóle medium, jest youtuberką, daje wykłady, sama to nazywa rekolekcjami. Jest znana z opowieści o gwiezdnych ludziach, hybrydowych duszach i ona rozpropagowała to określenie. I jako jedna z pierwszych rzuciła na YouTube takie podsumowanie jakiś czas temu o tym, czym są gwiezdne dzieci. I tak dużo odsłon miało to nagranie, że dużo ludzi tak się mocno z tą wiedzą zintegrowało, że zaczęli jej słuchać. I ona ma naprawdę dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia. Streszczę Wam ponadgodzinny wykład. Mam nadzieję, że uda mi się w około dwadzieścia minut ten wykład streścić. Nie wiem, czy słuchaliście poprzednich wykładów, chociażby Bruce'a Liptona czy Gregga Bradena, które Wam podsumowałam. No to tam ogólnie tematem przewodnim jest flow, czyli stan przepływu. Jak ona to rozumie? Ona mówi, że dla niej flow to jest stan, w którym jesteśmy, gdy tworzymy z energii miłości. I pewnie nieraz o tym słyszeliście. Wtedy jesteśmy w jedności ze wszechświatem, w jednym polu miłości. Każdy ma swój sposób na wejście w stan przepływu. I Bahar mówi, nieważne co chcesz zrobić, zadaj sobie pytanie, dlaczego to robię. Czy to możliwe, że zawsze szukasz głębszego znaczenia we wszystkim, co robisz? Jeśli tak, możliwe, że jesteś hybrydową duszą. Jeśli coś jest bezużyteczne, hybrydowe dzieci, hybrydowe dusze, nazywane też gwiezdnymi, nie potrafią zmusić się do wykonywania takiej pracy. Nie potrafią stworzyć przepływu. Często przez to obwiniają się za niedopasowanie do społeczeństwa czy lenistwo. Ale to nie to. Takim istotom, którzy są zwykłymi ludźmi, trudno jest funkcjonować w dysfunkcyjnym społeczeństwie. Po prostu nie potrafią robić czegoś w iluzji. Nie potrafią udawać.
Nie mogą tego robić bez poczucia, że to ma głębszy sens. Bahar w tym specjalnym wideo opowiadała o tym, że gwiezdni ludzie mają inne strategie do wchodzenia w stan flow. Wspomina o tym, że zawsze czuła się jak pomyłka w systemie. Miała uczucie, że gdzieś indziej jest jej rodzina. Jeśli znasz to uczucie, że jesteś tutaj, ale tu nie należysz, to teraz będę mówić my, jak o nas, bo też nie bez przyczyny oglądasz to wideo. Widzisz, jak źle zbudowany jest system, jak dysfunkcyjne są związki. Jeśli jesteś samotna, samotny i czujesz, że w sumie tu nie pasujesz, to być może właśnie jesteś hybrydową duszą. Bahar wspomina to uczucie, kiedy inni patrzyli się na nią z takim spojrzeniem, hmm, w tej osobie jest coś dziwnego. I ja też to dobrze znam. Bahar cały czas szukała głębszego sensu istnienia i wewnętrznie czuła, że to nie jest jej miejsce. U nas w Polsce wydaje mi się, że bardziej znana jest idea dzieci kryształowych i dzieci indygo. Dla Bahar ta idea wydawała się dość wyniosła, a jako że jest medium, połączyła się z istotą, która opowiedziała jej o tym, co oznacza hybrydowa dusza. Wtedy zrozumiała, dlaczego czuje się źle. Hybrydowe dusze są bardzo intensywne. Czasem myślała, że byłoby łatwiej, gdyby była bardziej powierzchowna. Teraz już wie, że czucie więcej, zwłaszcza emocji, to dar. Ale wtedy myślała, że to jest przekleństwo. Co usłyszała w przekazach? Gwiezdni ludzie istnieją od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i ona mówi, nie jesteśmy lepsi od innych ludzi. Nie jest, nie wibrujemy inaczej. Jest pewna różnica w celu, po co tu zeszliśmy. Ludzie odradzają się, żeby naprawić swoją karmę, a hybrydowe dusze są tutaj po to, żeby uratować planetę Ziemię. Niestety najpierw muszą przypomnieć sobie o swojej misji, bo tak jak wszyscy przechodzimy przez kurtynę zapomnienia w momencie narodzin. I w momencie, kiedy zrozumiesz cel swojej duszy, to te wszystkie elementy twojej duszy się połączą i przyjdzie moment, że te wszystkie gwiezdne dzieci się również odnajdą. Są pewne trudności, jakie napotykają gwiezdne dusze. Nie rozumiemy dobrze sposobu myślenia większości ludzi. Męczymy się, nie pasujemy tutaj. Mamy problemy z czasem linearnym, tworzeniem relacji, bo nie interesuje nas nikt, kto głęboko nie porusza naszej duszy, jak pięknie to określiła Bahar. Mamy problem z emocjami, które są na najwyższych obrotach. Mamy problemy z trawieniem i ze swoim ciałem. Nie jest nam w nim wygodnie.
Większość życia mamy złe relacje ze swoim ciałem, ponieważ być może jest to pierwsze wcielenie w organicznym skafandrze. Hybrydowe dusze czują się ograniczone ciałem. Mogą mieć zaburzenia odżywiania i problemy z nadwagą czy niedowagą. Najgorzej znoszą trawienie pokarmów odzwierzęcych, no i oczywiście mięsa, co powoduje przegrzewanie ciała. Po nich nie są kreatywni, mają migrujące bóle, problemy hormonalne, problemy ze skórą, migreny, problemy z żołądkiem. Jeśli nie żyjesz w dobrym kontakcie ze swoim duszą, ze swoją duszą, nie rozpoznajesz swojego miejsca na ziemi, to wytwarzasz schemat destrukcji. Autodestrukcji, tłumaczy Bahar. Czasami takim duszom brakuje energii i warto wtedy przekierować swoją uwagę na pytanie, jak mogę pełniej wyrazić swoją duszę. Gdy znajdą odpowiedź, gdy robią coś twórczo, to dolegliwości często mijają. Możesz wyrażać się przez pisanie, muzykę, mówienie czy sztukę. I przed tym, jak chcesz wyrazić swą kreatywność, Bahar radzi nie jedz nic ciężkostrawnego i zrezygnuj z mięsa i produktów odzwierzęcych, jeśli je jeszcze jesz. Zrozum, co jest dla ciebie dobre i sprawdź, jakie jedzenie trawisz najlepiej. Bahar dużo miejsca w ogóle przeznaczyła w tym wykładzie na odżywianie. I jako gwiezdna dusza masz potrzebę światła. Do tego dobre jest, są techniki oddechowe, rozświetlanie się w medytacji i przebywanie na świeżym powietrzu. Jesteśmy mistrzami autodestrukcji i autosabotażu. Zapominamy i wiele, wiele naszych pomysłów bojkotujemy sami. Co dziesiąta osoba według Bahar jest gwiezdnym człowiekiem, ale większość duszy, ale większość z nich śpi i nie jest na misji. Bahar powiedziała żartobliwie, że jesteśmy wycofanym modelem, że już nie produkują nas, bo ponieważ większość tych gwiezdnych dzieci pozwoliło życiu się kontrolować i przestaliśmy szukać celu naszej duszy. Bahar mówi to, o czym mówią w sumie wszyscy na Flow Summit, że zegar naszej planety już jest blisko godziny dwunastej i zbliżamy się do katastrofy. Obecnie ludzie zmierzają się z trudnymi, z trudnymi problemami. Bardzo stare karmiczne motywy wychodzą na powierzchnię. I teraz jest więcej wyzwań i problemów niż dwadzieścia lat temu. Świat staje się bardziej skomplikowany. Musimy zostawić stare strategie emocjonalne, odpuścić i zmieniać.
Akceptować. To właśnie przypomina energię hybrydowych dusz. Gdy wybije godzina dwunasta, zostanie podjęta decyzja o przyszłości ludzkości. Nie ma ona nic wspólnego z apokalipsą, mówi Bahar. Jesteśmy na skrzyżowaniu i musimy podjąć decyzję, w jakiej ziemi chcemy żyć. Te ziemie już teraz się przenikają, mówi Bahar. Mówi o tym, że coraz ważniejsze jest, staje się odtworzenie, świadom- otworzenie świadomości na to, co nieznane. Musimy zostawić swoje stare konstrukcje umysłu i nie wszystko brać tak na rozum, na umysł. W momencie, kiedy przypomnisz sobie, że jesteś tu po to, żeby przynieść zmiany, to tak jakbyś wrócił do domu, wróciła do domu. Jeżeli całe życie czułaś się, czułeś się nieprzystosowany do tego świata, to gdy zrozumiesz swoją misję, to, to tak jakby aktywowały się nowe programy. Bahar mówi, zadawajcie sobie jak najczęściej pytanie, jak mogę wyrazić bardziej kolory mojej duszy. Te dusze chcą przebywać w energii światła. Produkty zwierzęce im nie służą. I pytanie do gwiezdnych dusz, dlaczego to robię? Zapytaj siebie o to siebie zawsze. Dlaczego to robię? I szukaj głębszej odpowiedzi na to pytanie. Jak wchodzić w stan flow? Są te pytania, które zadają Bahar. Medytacja, spacer, morsowanie, chodzenie boso po ziemi, wyobrażanie sobie światła, które w ciebie wchodzi od góry do dołu, rozświetlanie się. To Bahar zaleca robić jak najczęściej. My jesteśmy przestymulowani, bo mamy otwarty układ energetyczny. Czujemy więcej i nie kontrolujemy swojej energii. Widzimy i czujemy wszystko. Stany emocjonalne innych ludzi oraz hałas sprawia, że czujemy się źle i to jest wykańczające. Musimy nauczyć się najlepszego dla nas sposobu dbania o energię. Nawet kiedy zmienia się pogoda, zmieniają się energie. Jest nam ciężko. W ogóle trudno jest nam się ochronić i tworzymy mury od innych ludzi. Często okresowo zamykamy się w sobie, przestajemy się spotykać z innymi ludźmi i wydaje nam się, że nikt nas nie rozumie i ludzie nas tylko ranią, więc lepiej może się z nimi nie spotykać. No i ludzie wtedy często się też na nas obrażają. A my czujemy tak głęboko, często też zabieramy ludziom emocje, że ludzie nie znają aż tak głębokiego poziomu relacji, do którego my tęsknimy.
Aby chronić się, Bahar mówi, że pomocne będą bezruch, ciepło, picie wody, uziemianie się, e, uziemianie czakry podstawy, czyli chodzenie boso po ziemi. No i oczywiście w momencie, kiedy wejdziesz w wieczne teraz, w ten stan flow, to dostaniesz też dostęp do nowych informacji. Bahar mówi, że jesteśmy tu po to, żeby wprowadzić zmianę w starym świecie i skłonić ludzi do myślenia. Gwiezdni ludzie mają silną potrzebę zmiany, a większość ludzi nie lubi zmian. Nie możesz zmienić ludzi, mówi Bahar, możesz ich tylko inspirować. Pamiętaj, że złość i agresja to tylko energia. Pozwól na te uczucia i zrób coś z tą energią. Wyjdź na zewnątrz, pobiegaj, wyjdź z tego trybu. Jesteś tu po to, żeby dać światu impuls. Tylko po to, nie uratujesz każdego, to nie jest twoja misja. Nie chcesz być misjonarzem. Mamy silne takie poczucie bycia kimś do rozwiązywania. Ale nie rób tego. Ludzie tego od ciebie nie oczekują. Najbardziej duchową rzeczą, jaką możesz zrobić, mówi Bahar, jest bycie sobą. Wchodzisz w przepływ i odpuszczasz. Świeć i wejdź w flow. To jest główne przesłanie tego wykładu, tak jak ja to poczułam. Kolejny aspekt, który omawia, to jest trudność w zmianie jednego, jednej strefy czasowej w drugą. Przejście, takie zmiany astrologiczne, zmiany energii, takie jak na przykład przy Nowym Roku. One są bardzo trudne dla nowych ludzi. Również przesilenie. Gwiezdne dusze tracą wtedy uziemienie. Czują się jak rozbitek na morzu. Rozwijają wtedy emocjonalne problemy i one mogą trwać nawet kilka tygodni. I ja sama to bardzo potwierdzam. Dla mnie Nowy Rok, czy urodziny, czy przesilenie to jest bardzo trudny czas. Ja wtedy dużo mam smutku. Nie rozumiałam tego. Dopiero teraz to zrozumiałam, kiedy posłuchałam jej. Gdy nie jesteś w kreatywnym procesie, zaczynasz zapominać, po co tu jesteś. Po co tu jesteś i po co, co masz robić. I nawet jeśli nie wiesz, co cię wyróżnia, to Bahar mówi, masz to coś w sobie. Właśnie ty możesz lśnić i dawać to światło innym. I to, że tego słuchasz, to też nie jest przypadek.
Myślę, że do kogo do, ma dotrzeć ta wiadomość, to dotrze. I gdy pozwolisz sobie kochać i szanować wszystko, zacznie się układać. Gdy zdasz sobie sprawę z tego, że jesteś po to, żeby coś zmienić, to tak jakbyś wrócił do domu, wróciła do domu. Możesz mieć aktywne zdolności, takie jak jasnosłyszenie czy jasnoczucie, ale wystarczy, że jesteś. Nie musisz, nie musisz być związany z rozwojem duchowym. Wystarczy, że jesteś, nie wiem, kasjerem na dworcu, powiedziała Bahar. I każda osoba, która się z tobą spotka, zmieniasz jej wibracje duszy. Przypominają sobie o delikatnych wibracjach duszy, których do tej pory nie pamiętali. Samą tylko twoją obecnością, więc można działać na korzyść ludzkości, nie interesując się rozwojem duchowym. To nie musi być nic takiego. Czas już na to, żebyśmy się połączyli, wspierali się nawzajem, mówi Bahar, i czas już się zacząć odnajdywać. Bahar mówi później, nie zabiorę od ciebie tego bólu i niedopasowania i tęsknoty za innym domem. Ale nie martw się, nie jesteś pomyłką w Matrixie. Zadaj sobie pytanie, jak mogę być w przepływie, będąc gwiezdną osobą? Dlaczego robię to, co robię? Jeśli to nie ma sensu, jeśli to jest bezużyteczne, nie rób tego. Bardzo ważne jest zadawanie sobie tego pytania każdego dnia. I ono kasuje negatywne wzorce umysłowe, mówi Bahar. Hybrydowe dusze szukają głębszych odpowiedzi, głębi we wszystkim. Nie zmieniaj ludzi, nie nawracaj ich, nie denerwuj się na nich, że nie czują tego, co ty. Świeć swoim światłem, bądź inspiracją. Jesteś tu po to, żeby dać światu impuls, tylko tyle, iskierkę, żeby dzięki tobie Ziemia choć troszkę stała się lepszym miejscem. To, co zapamiętam z tego wykładu najbardziej, to, że właśnie najbardziej duchową rzeczą jest bycie sobą, wejście w przepływ i odpuszczenie. Bahar mówi, może nie widzisz swojej drogi, może nie wiesz, że jesteś gwiezdnym człowiekiem, ale zaraz po zadawaniu tego pytania otworzą się być może nowe programy w twoim umyśle, w twojej duszy. Bahar mówi, potrzebujemy ciebie i twojej odmienności. Zacznij lśnić, bo to światło jest ważne dla tego świata. Podejmij decyzję, że chcesz aktywować to światło. Idź z tym światłem w świat. Jeżeli Temat hybrydowych dusz, czy gwiezdnych dusz, czy gwiezdnych dzieci jest Wam bliski i gdy słucha, słuchałaś, słuchałeś tego, to myślałeś, że to jest o Tobie, to ja szczerze polecam również książki Anny Głowacz Gwiezdne Dzieci. Już dwie części wyszły. Pierwsza część nazywa się Świadomość. Już podobno trójka się pisze, także na nią czekam. Pierwsze dwie przeczytałam z zapartym tchem. No i co? Będę się z Wami żegnać. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka i dać łapkę w górę, napisać jakiś komentarz dla algorytmu YouTube'a i zajrzyjcie do opisu, zostawiłam Wam link do fajnego sklepu internetowego. Macie tam moją zniżkę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.